Nazywam się Dajana i witam Was serdecznie na kanale Cosibella. Jeżeli widzimy się ponownie, to jest mi bardzo miło. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o kolejnych błędach pielęgnacyjnych. Poniżej znajdziecie link do pierwszej części, którą nagrała dla Was Agata. No to zaczynamy! Pierwszym błędem jest nieregularna dezynfekcja ekranów naszych telefonów, okularów korekcyjnych czy przeciwsłonecznych. Chodzi mi tutaj szczególnie o tą część i o część nadnosową oraz akcesoria do włosów, takie jak spinki, opaski. Jest to łatwy sposób, żeby nadkazić sobie inne partie twarzy. No, szczególnie jak mamy na przykład jakieś stany zapalne na żuchwie, na policzkach i przykładamy telefon co chwilę do naszej twarzy. Jest to wspaniałe siedlisko bakterii. Zalecam co jakiś czas, na przykład co 2-3 dni nałożyć niewielką ilość preparatu do dezynfekcji na chusteczkę i przetrzeć te przedmioty. Zajmie nam to kilka, kilka sekund, a rozwiążemy przynajmniej ten problem. Drugim błędem jest częste opieranie się. Nasze dłonie to siedlisko wielu bakterii, łapiemy za klamki, bawimy się telefonem, czy opieramy się o jakieś stoły, biurka, albo oglądamy rzeczy w sklepie, które dotykały inne osoby wcześniej. Następnie opieramy się oglądając telewizor, czy w szkole, czy na uczelni, dzięki czemu możemy łatwo nadkazić sobie szczególnie tą okolicę naszej twarzy, co może przyczynić się do większej ilości stanów zapalnych. Zwróćcie na to uwagę i spróbujcie zminimalizować ten ruch. Trzecim błędem pielęgnacyjnym jest brak równowagi w złuszczaniu naszej skóry. Jeżeli nie złuszczamy naszej skóry systematycznie, możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że nagromadzona warstwa rogowa po pierwsze przyczyni się do większej ilości bakterii na naszej skórze czy zanieczyszczeń, co może skutkować większą ilością zaskórników czy stanów zapalnych. Znów odwrotnością tej sytuacji, gdy stosujemy peeling zbyt regularnie, czyli na przykład 3-4 razy w tygodniu, gdzie nasza skóra nie potrzebuje aż takiego dużego złuszczenia, może wystąpić podrażnienie czy takie zaczerwienienie, pieczenie tej skóry, dlatego zalecam trzymać się takiej liczby 1-2 razy w tygodniu, w zależności od produktu i obserwację skóry, czy dobrze reaguje na dany sposób złuszczania. Podobna sytuacja tyczy się akcesoriów do oczyszczania twarzy, takich jak szczotki soniczne, manualne czy gąbki. Działają one na zasadzie delikatnego peelingu, przez co mogą podrażniać naszą skórę stosowane zbyt często, dlatego zalecam wprowadzenie ich 3-4 razy w tygodniu, raz dziennie, Akurat to będzie, myślę, że dla każdej skóry wystarczająca częstotliwość plus klasyczny peeling raz w tygodniu. Pamiętajcie, tego typu akcesoria nie sprawdzą się dla skór trądzikowych, dla skór, na których występują stany zapalne, czy coś się dzieje, na przykład są w trakcie terapii dermatologicznych, ponieważ może się to przyczynić tak naprawdę do rozdrapania, nadkażenia, podrażnienia tej skóry. Lepiej w tym okresie stosować po prostu nasze dłonie i gdy jej stan się poprawi, spróbować wprowadzić szczotki czy gąbki powoli do naszej pielęgnacji. Czwartym błędem jest oczyszczanie skóry mydłem. Do grupy środków powierzchniowo czynnych, które powinniśmy unikać, zaliczamy mydło. Jego silnie zasadowe pH w przedziale 10-13 zaburza lekko kwaśne pH naszej skóry, wahające się w granicach 5-5,5, które jest dla nas bardzo istotne, ponieważ dba o nasz naturalny mikrobiom, jednocześnie ograniczając możliwość rozwoju patogennych bakterii, które znajdują się na naszej skórze jedynie w ograniczonej ilości. Skóra z tak mocno zaburzonym pH, jednocześnie pozbawiona warstwy lipidowej, jest podwójnie narażona na rozwój patogenów oraz uporczywą suchość w partiach suchych. Czas na piąty, ostatni punkt, mowa o kosmetykach na bazie alkoholu dla skóry tłustej. Alkohol nie służy żadnej skórze, również tłustej. Jeżeli uważacie, że powinien on się znaleźć w kosmetykach dla skóry trądzikowej, tłustej, to jesteście w błędzie. Może przyczynić się do przesuszenia, podrażnienia skóry, efektem czego będzie nadprodukcja sebum, a następnie zatkanie ujść gruczołów łojowych, większa ilość stanów zapalnych, więc tutaj nie do końca jest to składnik, który powinien się znaleźć w pielęgnacji, szczególnie codziennej tego typu skóry. Skórę tłustą warto nawilżać, bo bardzo często jednak zapominamy o tym, żeby wprowadzić produkty nawilżające, bazujemy na produktach matujących, co skutkuje nadprodukcją sebum. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście z nami. Zapraszam do zadawania pytań poniżej, chętnie na nie odpowiem. No i do subskrypcji naszego kanału, będziecie na bieżąco z naszymi nowościami. Dziękuję za dzisiaj, pa!